Witam w kolejnym odcinku serii Creature Conflict Wojny Klanów. Dziś zajmiemy się naszą drugą misją w świecie bagiennym, a będzie to zniszczenie bagien. Nasz cel misji to pokonanie wszystkich wrogów i przeprowadzenie postaci do broni samostrzelającej, do wyłącznika. Tutaj są wskazówki, że bagna wciągają wszystkich. Możemy użyć swojej nowej umiejętności szału, czyli jeżeli otrzymamy obrażenia, wtedy tura nam się nie kończy i możemy grać dalej. Statua w lesie ma moc leczącą i możemy użyć plecaka odrzutowego, aby spowolnić spadanie, jeśli latamy. No i fabuła. Trochę pieniędzy przybyło od następnej misji. Przedtem miałem 150, teraz mam 300. I 20 jeszcze zostało. Myślałem nad tym, jak dalej gra się potoczy. I myślę, że kiedy skończymy świat bagienny, to pokażę, na czym polega potyczka. Dobrze, teraz musimy iść tam, ale warto wejść na ten mostek i na tą płytę na samej górze, dlatego że tam jest bardzo ciekawa broń, a mianowicie bazuka i dodatkowa amunicja. Dodatkowa amunicja losowo dodaje nam broń. Najwięcej dodaje tej, która zadaje najmniej obrażeń, a najwięcej tej, która zadaje najwięcej. I tak, jeżeli wszystkich zabijemy, to musimy iść w tamtą stronę, tam jest to słońce. I musimy uważać na broń samostrzelającą. Możemy do niej strzelać i ją zniszczyć, ale to nie jest konieczne. Albo możemy też wejść, po prostu możemy znaleźć katapultę i wystrzelić się z katapulty. I wystarczy, że tylko wejdziemy do tego zamku i misja zakończona sukcesem.
Te misje na początku nie są trudne, w Sforze są najłatwiejsze. W świecie pustynnym nie jest jeszcze tak trudno. Później w świecie techników jeszcze da radę się przejść, ale w świecie lodowym jest już ciężko. Dlatego, że mają tam lepszą broń.
Taste my fang.
Pamiętam, że przegrałem tam parę misji.
The builder is familiar with explosives, and it knows how to deploy and throw them.
Yarr, it burns, it...
Misje praktycznie powtarzają się, tylko że zależy od frakcji. Jesteśmy na tych samych planetach, ale różne frakcje mają różne misje do wykonania. Na przykład technicy muszą zrobić zdjęcie tej statule i ona znika. I muszą zniszczyć ten włącznik do broni samostrzelającej, a Sfora ma tylko wszystkich zabić i
Taste my fang.
wyłączyć tą broń. Końcowa misja na samym końcu jest dość trudna, dlatego że nasza drużyna składa się chyba z 8 czy więcej członków i jest kilka wysp. I na tych wyspach porozmieszczani są różni członkowie naszej drużyny i muszą dostać się lub rzucać granatami na wyspę wroga. Więc to nie jest już takie proste. A wszędzie dookoła jest lawa. Ta gra może wydaje się dziecinna, ale naprawdę nie wiem, czy trzylatek by dał radę wszystko to przejść. Zobaczymy, czy trafi. No, sądząc po broni, to raczej trafi. Trafi.
Yarr, it burns, it burns.
Ale damy radę.
W komentarzach proszę mnie, żebym podał link do tej gry, więc go podam. Myślę, że będzie dobry. Bo naprawdę tą grę dosyć ciężko jest pobrać. Jedynie ze strony Komikuj, ale ta gra zajmuje dosyć dużo miejsca. Tak więc, żeby ją pobrać z tej strony, trzeba było wysłać SMS-a. Najtaniej chyba jest kupić płytę na Allegro. I teraz ona kosztuje niezbyt drogo. W sklepach jest drożej niż na Allegro, więc na Allegro jest taniej. I ta gra, którą mam, nie jest oryginalna, bo jest kupiona z gazety. I niestety nie mogę grać na multiplayerze, bo trzeba tam wprowadzić kod seryjny i on jest na pudełku. A u mnie na pudełku nic nie pisze. A to jednak trzeba mieć oryginalne pudełko. Daleko trochę trzeba iść. Ale dam radę. Nikogo nie ma, więc nikt mi nie może zaszkodzić. Możemy też stanąć przy statule i trochę się zregenerować, ale jeżeli nie ma wrogów, to nie jest to potrzebne. Możemy mieć nawet 2 punkty życia i nic się nie stanie. Albo nawet jeden. Ta gra mi się podoba z tego względu, że jest taka kosmiczna. Wszystko toczy się na jakichś odległych planetach. No i ogólnie fajnie jest. Dobra grafika. Żywe kolory. To właśnie robi, że ta gra jest fajna. O, złoto. No i właśnie tak ta broń strzela. Ona strzela różnie, w zależności od świata, w jakim się znajdujemy. Tutaj akurat nie zadaje ona zbyt dużo obrażeń. Dosyć łatwo z nią uciec, przed nią uciec, ale najgorzej jest w świecie techników. Nie, najgorzej jest w świecie lodowym. Dlatego, że ona wystrzeliwuje dużo pocisków, które zadają dużo obrażeń. Ale w świecie techników nie jest lepiej.
Uh-oh.
Jest lepiej, bo strzela dosyć często. Jeżeli na przykład skończy nam się tura, to jest 70, to szanse wynoszą 80%, że nas to zabije. No i skończyliśmy misję.
Getchy, getchy, yeah, yeah, boys, oh boys, oh.
I tutaj mamy statystyki. No złota dosyć dużo uzyskaliśmy. I tutaj mamy jeszcze ile otrzymaliśmy obrażeń od wroga. I tak, na tym kończę. Następna misja, będziemy musieli zniszczyć bobrowe Żeremia i pokonać wszystkich wrogów. Mamy nową umiejętność, czyli wycie. I dzięki temu w następnej turze wszyscy członkowie drużyny w następnej swojej turze będą zadawać podwójne obrażenia. I do drużyny nam dochodzi drugi członek. No i na tym kończę. Do zobaczenia. Komentujcie i subskrybujcie.